Siemaneczko, widzowie, dzisiaj sobie nagram odcinek z Uciekaj przed tsunami dla Brainrot i dzisiaj, widzowie, będziecie oceniać moje brainroty z tej gry. Właśnie, widzowie, tak wygląda pierwsze dwa, tak wyglądają pierwsze dwa. Jest to Job Job Sahur i ten Dug Dug, które zarabiają łącznie z jakieś 2, 30 QN, tak. Tutaj mamy następne brainroty. Tutaj mamy następnego, następne, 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 dobra. Teraz, widzowie, idziemy na górę. Na samej górze mam, widzowie, najlepsze brainroty, no bo wiecie, no na samej górze, nie? Tutaj następne takie, o. Następne. <clears throat> Tutaj, o, sobie już z niego zbiorę kaskę. Tutaj takie, w tym rządku. Tutaj mam takie, same te dugdugi. Tutaj mam prawie wszystkie esoki. I patrzcie to. Na samej górze. Nie wiem, widzowie, czy jesteście na to gotowi, ale zobaczcie sobie, ile mi to zarobiło kasy. Ile to zarabia na sekundę. Ileś SP. Poczekajcie, a teraz wam przejdę tutaj, ile to zarabia. I tutaj ile to zarabia. Jesteście gotowi, co to są za brainroty? 3, 2, 1. Właśnie to są te brainroty. Dwa esoki. W sumie to jest po polsku tak nazwane jutro szkoła, ale to są dwa esoki. Po 536 SX i następny Bizonte Jupiterem 185 SX. Teraz, widzowie, sobie zbierzemy z nich kasę i podlepszymy mojego Dugduga na maksimum poziom. Ile? Ej, mega on dużo daje. Dobra, idę go sobie dać na samą górę, widzowie, bo ten Bizonte Jupiter już jest słaby. Tak w sumie, no jakby no słaby już jest, nie? No bo on już mi się tutaj nie nadaje. Dobra. Teraz sobie, widzowie, schodzimy na dół. I sobie może teraz podlepszymy tego Esoka w Radioactive. Podlepszyłem już. 11 SX, dobra, widzowie. Moja baza ogólnie cała zarabia prawie 2 SP na sekundę. Cała baza prawie 2 SP. I właśnie tak, widzowie, wyglądają moje brainroty. To jest czyjeś dwa dobre brainroty bardzo. Chciałem mieć kiedyś Strawberry Elephanta, ale mi się to, widzowie, nigdy nie udało. Wiecie, czy tam z Lucky Blocka, czy tam z czegoś, to wiecie tam, jak to jest. Ale nam się nie udało. I teraz, widzowie, będziemy sobie przechodzili obby, za które dostaniemy money bloki. Dwa money bloki. One są w sumie dobre.
No jak dla mnie, nie? Jak mi na przykład wypadnie jakiś Celestial Brainrot. Bo Celestial to są drugie z najlepszych rzadkości w tej grze. Chyba. No bo potem to są boskie brainroty. I tyle, nie? Tak, to tak. Dobra, przeszliśmy to sobie. O, widzowie, idziemy zakręcić spinem, bo mamy 20 tych. Więc widzowie, kręcimy, kręcimy. Ja, widzowie, teraz właśnie zamykam oczy. Nie patrzę. Oby coś dobrego, oby coś dobrego, oby coś dobrego. <gasps> To jest secret. W sumie, widzowie, nic dobrego. No ale okej, okej, dobra. W sumie niech będzie. Teraz, widzowie, robimy właśnie opening Money Lucky Block. Zobaczmy, oby coś dobrego, oby coś dobrego, oby coś dobrego, oby coś dobrego. No. Nie jest to jakoś taki dla mnie za dobry, ale słodziutki. Słodki jest akurat. Chociaż to jest plus w tym brainrocie, że jest chociaż słodki. O, możemy, widzowie, zrobić fuse'a. I chyba sobie zrobimy fuse'a. Właśnie. Łe, on jest w takiej mutacji. Złoto, UFO. Co jakbym wsadził te brainroty, które mi są w ogóle niepotrzebne? Ej, widzowie, wsadzam, widzowie, cztery te same brainroty, trzy te same brainroty. Zobaczymy, czy będzie dobry luck, czy słaby luck. Słaby luck. Dobra, nawet to nam się, widzowie, nie opłacało. Teraz, widzowie, będziemy czekać, aż ktoś, widzowie, zrobi tego fuse'a. Wiecie, tam przy tym automacie, jakby to tak się nazywa, ja no to mówię, nie? Aż ktoś zrobi fuse'a przy tym automacie i szybko wlecimy tym kijkiem, uderzymy go i zabierzemy tego brainrota, co właśnie tutaj wyleci. Więc, widzowie, czekamy. Albo w sumie my sobie zrobimy tego fuse'a. Tak, my sobie zrobimy Bisonte Jupiter, Alessio i UFO Job Job. Każdy w jakiejś, widzowie, mutacji, patrzcie. Taki brainrot, taki brainrot, taki brainrot. Więc widzowie, kibicujcie mi, żeby coś dobrego nam wypadło na odcineczku, oczywiście. Bisonte Jupiter, Alessio, UFO Job Job. Teraz sobie schodzimy na boczek i czekamy, aż te wszystkie fale przelecą. I robimy fuse'a.
Widzowie, mamy, mamy, mamy. Zarabia on QN, jest to wykop, wykop. W sumie nawet nie wiedziałem, że takie coś nam wypadnie. Nawet okej, nawet okej. W sumie dużo daje, naprawdę. Ej no, on naprawdę dużo daje. Ej no, naprawdę. Dobra, lecimy obok tego automatu, Matko Boska, ale driftem wleciałem normalnie. A tu jest ten automat, dobra, to idę sobie tutaj do tego VIPa. I co wy, widzowie, na to, żeby zrobić następnego fuse'a? No jakby wiem, ale może zrobimy. Avocadini, coś tam, coś tam. Albo nie zrobimy, bo nie mam brainrotów. Dobra, gonimy. No i wlatujemy w tą falę. Fu, ale wleciałem. Dobra, widzowie, teraz idziemy sobie postawić tego UFO Dugduga. Właśnie o nim mówię, o nim mowa właśnie. I zobaczymy, jak go postawię, ile wtedy moja baza będzie zarabiała. Idziemy teraz na dół, zobaczyć, jaki jest mój słaby brainrot. 4 Quen. Naprawdę? No, Alessio, nie wiedziałem, że tak mało dajesz. Tak szczerze mówię, naprawdę. Dobra, idziemy teraz nim wyżej. Tak. Tutaj na przykład. O, na to piętro w sumie widzowie, <laughs> wejdźmy, co ja gadam. Dobra. Pyk. Dobra, to zejdźmy niżej i sobie zamieńmy go z tym Bizonte Jupitera. Bardzo mam dużo tej Bizonte Jupitera właśnie. I mam w ogóle, widzowie, mam całą bazę w niebiańskich brainrotach. Jak wam pokazywałem te moje brainroty wszystkie, to pewnie zauważyliście, że mam całą bazę w Celestial. Jakby no całą, no. Dobra, teraz, widzowie, sobie zbieramy kaskę. Pyk, zbieramy. I wchodzimy teraz, widzowie, na górę, żeby zebrać kasę. Dobra, pyk, zbieranko. Znowu Aha, spadłem. Dobra, w sumie. Dobra, jeszcze raz wejdę. O, z niego nie zebrałem chyba. A nie, zebrałem. I teraz tutaj. Pyk. Zbieram sobie. No i co, teraz jeszcze idziemy na górę sobie zebrać, bo tam mam moje najlepsze brainroty. Dobra, teraz sobie bierzemy jakiegoś brainrota, żeby go podlepszyć. Niech to będzie on.
Wow, ej, wow. 64 SX. O kurczaczki, mógłbym go w sumie podlep. A nie, UFO i ten, to jest to samo ten. O, Spawned on Celestial? Widzowie, jak to jest daleko. Ale nie dla mnie. <laughs> Jak ja tą mapę przelecę w sekundę, jak tutaj nie będzie żadnych takich głupich fal. Może, widzowie, dojdziemy po tego Celestial Lucky Blocka. Raczej nam to się nie uda. Raczej nie. Nawet nie ryzykuję, nie robię ryzyk. Fizyk. Nie, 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 tam nie idę. Nie, nie, nie. Nie, nie idę tam. Pod żadnym pozorem. Idę sobie jakiegoś, już wolę sobie jakiegoś brainrota podlepszyć. Aha. Okej. <clears throat> Gościu sobie podlepsza brainrota. QN. <gasps> Widzowie, co on ma? Co to jest? Skąd ja takie coś mam? Patrz. Gostek. No nie mam jakiegoś dobrego brainrota. O, o, o. E, e, e. Patrz. Za tego Celestial. Proszę. Proszę, gościu, proszę. Patrz, jaka to jest dobra oferta. Naprawdę. Widzowie, spróbujemy. Spróbujemy zdobyć tego. Nie poddam się. Proszę. No patrz. Tu daje tryliony, a tu daje tylko miliony. Więc no, zgódź się, zgódź się. Proszę. No nie, no chyba to nie da rady. Dobra, widzowie, jak dam radę, to, widzowie, wam po prostu pokażę w następnym odcineczku. No to co, widzowie, to chyba na tyle. Siema!